Witam na wieczornej transmisji na żywo. Zaraz pewnie wyjdzie powiadomienie, że nadaję i ten dzisiaj w ogóle był taki pracowity dzień, że no było ciężko, ale jakoś podołałem i tak czy inaczej chciałem się odezwać i tutaj parę rzeczy powiedzieć tak od siebie, bo ja się bardzo cieszę, tak? <laughs> Jak słyszę takie informacje, jak słyszę takie rzeczy i ten, zaraz do tego gdzieś przejdę. Poczekam, aż ktokolwiek tu dołączy. Zachęcam do tego, żebyście pisali wasze komentarze, skąd oglądacie. Będzie to dla mnie też fajna i ciekawa informacja. No i nie tylko tak, cokolwiek uważacie, to po prostu sobie piszcie. Ja wszystkie komentarze czytam. Z odpisywaniem na tym kanale jest po prostu ciężko, bo by mi życia brakło, ale odpisuję przynajmniej na kanale rodzinnym. Czołem Damian, cześć Uli. I tam odpisuję na wszystkie komentarze. Tutaj po prostu już mi brakuje czasu na ten czuj duch. Kaszubski kamrat. Proszę bardzo, z Kaszub kamrat. E, coś mi pokazuje tu, że tylko jeden z Was ogląda. A no, już teraz się zaktualizowało. Jest osiem oglądających. E, wędkarstwo, e, witam. Mirek, również dobry wieczór. Co wam chciałem powiedzieć? Tak, nie będę dzisiaj długo rozmawiał, bo po prostu um, chcę trochę odpocząć. Będzie też premiera filmu na kanale rodzinnym. E, film o jakichś moich przemyśleniach na temat mieszkania w Polsce. E, I ten film pokaże się o dwudziestej pierwszej czasu polskiego, także e, zapraszam już teraz na Mora Family Vlog. A tutaj chciałem tylko chwilę tak do Was porozmawiać i skomentować, jak bardzo się cieszę. Jak ja się bardzo cieszę, jak ja, jak mnie to po prostu tak napiewa taką radością, to tak dlatego ja zatytułowałem ten dzisiejszy żywiec Milcz Sługusie. Mm, dokładnie tak, Sługusie, bo um, e, chodzi o te wpisy na, na Xie, bo teraz to się X nazywa, e, portal e, Elona Muska i gdzie sam Elon Musk odpowiedział e, Radziowi e, Sikorskiemu na temat właśnie Starlinków, które miały być e, wsparciem dla sąsiada ze wschodu. I, I później tam go pogrążyli, jeszcze ktoś inny tam, nie pamiętam jak się ten drugi nazywał, i go pogrążyli po prostu ten Radziu później odpisał, coś tam wymijająco, tak, i ten dyskusja taka, powiem wam, że mm, śmiechu warte, ale e, najważniejsze jest to, że ktoś potrafił tak jak po prostu jak przysłowiowego papierosa, tak zgasić na Sikorskim, tak po prostu tak, o tutaj tak, to, ta tabelka jest za mną, tak przyłożyć tak psss, I tak zasyczało tylko i taki Radziu otrząśnięty po prostu ten i się po prostu wstrząsnął, e, bo nie spodziewał się, że, e, że po prostu gdzieś tam dostanie jakąś ripostę. E, no i to mnie zawsze, tak, zgasił peta, to mnie zawsze po prostu cieszą takie, e, powiem wam, zdarzenia. Ja nie jestem fanem też samego Muska i ten dla mnie to jest taki trochę no, dziwny człowiek, nie wiem, może kiedyś po prostu wypowiem się na jego temat, nie wiem. Ale taki jest trochę odklejony od rzeczywistości, przynajmniej takie sprawia wrażenie, albo media też go tak chcą przedstawiać, tak, więc nie wiem, trzeba by sobie bardziej to zgłębić się nad jego postacią i po prostu zastanowić się, czy on jest taki, jak go media pokazują, czy jest po prostu inny, bo to, co w mediach, to trzeba wziąć oczywiście zawsze mm, z jakąś rezerwą traktować, tak, i ten, dlatego mm, no tak to jest, ale samo to, że y, po prostu y, takiemu człowiekowi jak minister, minister spraw zagranicznych, ktoś by pomyślał, ważna szycha, Radzio Sikorski, minister. I, i co on po prostu ten, i, i dostał ripostę od samego Muska, tam jeszcze od tego drugiego gościa, po prostu zgasili go w zalążku, jak tylko chcieli. I to mnie właśnie cieszy, bo mnie cieszą każde niepowodzenia polskojęzycznych polityków. Zawsze mnie cieszą po prostu, jak im ktoś dowali, jak ktoś im dosadzi. Mm, tak, dla Muska Sikorski to plankton, tak jak pisze Nocny Marek i Zegarek. Dokładnie tak. I ktoś by mógł pomyśleć, że Sikorski to taki elokwentny, no bo ma żonę Amerykankę, bo właściwie to on się czuje bardziej Amerykaninem niż, yy, niż, yy, niż ten. Kasia się wtrąciła na live. A nieważne, dobra. Ja i tak będę jeszcze trzy minuty i możecie iść do Kasi, albo jak chcecie, to idźcie od razu. E, I ten, Kasia coś ostatnio dużo tych żywców nadaje, ale, ale dobrze, niech nadaje. Przynajmniej ten, z Ameryki są jakieś żywce, tak? Tylko że nie polityczne, tam o polityce Kasia nie lubi mówić, tak? No. Mm, I ten, także tak to jest i właśnie mnie to cieszy, że zawsze gdzieś tak, jak ktoś po prostu ich tak przygasi, jak ktoś po prostu da takie bęcki, przypuśćmy takiemu Sikorskiemu. Mnie, mnie to naprawdę bardzo cieszy, że mu się gdzieś tam dostało, że zrobił się taki malutki, malutki Radzio się po prostu zrobił, został taki trochę przygaszony i ten, tak jak mówię, on się czuje raczej bardziej Amerykaninem, realizował do tej pory amerykański interes narodowy, jak prezydentem był Biden. Teraz jest trochę w konsternacji, ponieważ nie wie, co robić, no bo Trump to nie jest jego po prostu polityk, to nie jest jego wybór.
On był za inną opcją polityczną, był za demokratami, nie republikanami, więc no trochę ma pewnie mieszane uczucia mm, Radzio Sikorski, tak? No to jak ma mieszane, no to go jeszcze bardziej zmieszali i można by powiedzieć, że nawet z, z błotem. I to mi się podoba, to mnie cieszy, bo każde niepowodzenie tych polityków, polskojęzycznych oczywiście, będzie mi, będzie mi po prostu powodowało uśmiech na mojej twarzy. Wiem, że to jest okropne, wiem, że to jest może, jakby to powiedzieć, niemiłe, może to tak nie powinno być, no ale jaki ja mam mieć szacunek do tych ludzi? Do nich nie można mieć szacunku, jak oni nie szanują nas, oni mają nas po prostu w głębokim poważaniu, to dlaczego my mamy się nie cieszyć na przykład z tego, że ktoś, yy, ktoś zrobi z takiego dużego Radzia yy, i ten nawet takie zdjęcie krąży, yy, takie zdjęcie, że mm, dzisiaj na Facebooku <laughs> widziałem, że Radzio, Radzia porównują do akwarelisty, że taka, takie rysy twarzy podobne i ten. On ma w ogóle takie rysy twarzy, Radosław Sikorski, że jakby obsadzić jakąś rolę w filmie Radosławem Sikorskim, to musiałby być to czarny charakter. No nie ma po prostu innej możliwości, tylko musiał to by być czarny charakter w jakimś filmie pełnometrażowym. No i on by zagrał idealnie taką rolę. No ma takie rysy twarzy, na takiego ciemnego charaktera, że po prostu no nie do opisania, tak? Myślę, że wywiązałby się z tej roli, a aktorem jest dobrym, no bo mm, tak jak aktorzy i ten jako polityk, no to politycy ogólnie są bardzo dobrymi aktorami. Myślę, że on też mógłby dobrze przyaktorzyć w takiej negatywnej roli w jakimś Hollywood. No, także mm, <laughs> tak jedziesz po nich, no. Także tak to jest. Ja się cieszę po prostu z takich, powiem wam, czasami e, takich pstryczków w nos, takich pstryczków w nos. Karimowi czasami robię pstryka w nos, ale to z miłości, ale te pstryki w nos, które są do polskojęzycznych polityków, są z nienawiści. One nie są z miłości, tylko po prostu e, powodują uśmiech na mojej twarzy, dlatego że oni, że ktoś ich chociaż raz przygasi, chociaż na chwilę, chociaż mm, na chwilę oni poczują się po prostu tacy mali. A jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo mm, też i słuchałem różne vlogi, różne ten, w internetach ludzie mówią, że przecież jeśli chodzi nawet o te Starlinki, to one e, bardzo dużo jest ich na aukcjach O L X na Ukrainie. Ciekawe, dlaczego też, więc e, e, jakie są źródła pochodzenia, gdzieś tam ktoś sprawdzał źródło Europa, Andrzej oczywiście suwerenny spa-, sprawdzał Polecam kanał. I ten, i, i źródło Europa. No to ci, do, jakby to było napisane jeszcze Polska, to już w ogóle by było pogrzebane, jak to się mówi, jakby, jakby źródło było Polska, że z Polski i ten, i one na O L X-ach gdzieś ten. W ogóle to zastanawiam się, że muszę sobie tak poprzeglądać tego O L X-a e, ze wschodniego sąsiada i, i popatrzeć, co tam, jakie, jakie są tam ogłoszenia, co tam widnieje, co można kupić, bo to jest bardzo zastanawiające, bardzo ciekawe, bo pewnie, okej, nie chcę tu siać jakiegoś fermentu, czy ten, czy mówić coś na wyrost, ale myślę i mam takie przeczucie, że po prostu dużo pomocy jakiejś, czołgi pisze Iza, dużo pomocy, która po prostu tam płynie, to no, jest gdzieś marnotrawiona, sprzedawana gdzieś na lewo, ktoś inny na tym po prostu zarabia i ten. Widziałem kiedyś taki film z darami, z ubraniami, na TikToku to widziałem już dawno temu i one leżały po prostu na, na, jak taka kupa śmieci, te ubrania po prostu, niby dary i ten, a leżały tam jak, jak, jak na śmietnisku jakimś, to jakby po prostu ktoś to porzucił i nie było ten, a to były nowe rzeczy, nowe kurtki, nowe jakieś no, swetry, nowe bluzy, wszystko ten. Mm, także nie ma wdzięczności, nie ma szacunku i ym, moim zdaniem oczywiście oni na to nie zasługują, zarówno sąsiedzi ze wschodu, zarówno polskojęzyczni politycy i w tym e, Radosław Sikorski zasługuje na pstryka w nos i na wszystko co najgorsze, ponieważ nie reprezentuje polskiego interesu narodowego, tylko interes obcych krajów. Kończę, bo jak już Kasia nadaje też na żywo, to po prostu też sobie włączę jej mm, transmisję. Was zachęcam, jak ktoś ogląda Polska Mała W S A, to też sobie obejrzyjcie, co tam Kasia może coś gotuje znowu dzisiaj, nie wiem i ten. No i tyle z mojej strony. Miłego wieczoru. Dzisiaj krótko i ten, bo no bo tak. Jutro może będzie dłużej. Trzymajcie się. Zapraszam na film o dwudziestej pierwszej na drugi kanał. Pa, pa.